Cześć, witajcie przed wami Boszu w kolejnym materiale. Chciałbym dzisiaj poruszyć materiał, a dokładniej temat, dlaczego, Boszu, jeździsz takim moto, taką 140, dlaczego nie kupujesz 600, albo litra kupuj, Boszu, litra kupuj, on jest fajny, mocny i super, w ogóle zajebisty, szybko jedzie ten. No ale dobra, no popatrzcie, gdzie ja jeżdżę, od 3 czy 4 ostatnich motovlogów. Gdzie, po jakich drogach? Czy autentycznie myślicie, że warto by było, abym ja tutaj sobie kupił litra albo 600? Czy naprawdę warto jest, żebym po takich drogach, gdzie i tak jadę 60, i tak jadę 50, max jadę 70, czy naprawdę warto jest, abym ja kupił litra? Czy ten litr ma się męczyć tylko dlatego, że Boszu jeździ po Podkarpaciu, czyli po takich wąskich, krętych drogach najczęściej? No nie, no kuźwa, nie oszukujmy się, po cholerę mi litr na takie drogi, no. <laughs> Wiecie, co innego, gdybym, nie wiem, chciał jechać do drugi koniec Polski, na Mazury, nad morze, nawet do tego Zakopca autostradą. Wtedy się zgodzę, wtedy mogę kupować 600 litra, tak, wtedy tak. Bo wtedy faktycznie wykorzystam tą moc, wykorzystam tą prędkość, wykorzystam ten motocykl. A na takie drogi jak tutaj, no dobra, jakąś 400, spoko, 500 też spoko. I szczerze się przyznam, myślę nad takim motocyklem. Niektórzy właśnie się pytają czasem, Boszu, jaki następny motocykl? No nie wiem, jak zdam sobie prawko kiedyś, czy to samochodowe, czy na motocykl. Wiecie, Boszu nie ma żadnego prawa jazdy, tak. <laughs> Boszu ma kurwa 30 lat i nie ma prawa jazdy, no tak wyszło. <laughs> U nas to raz pieniędzy nie ma, raz nie ma czasu, a raz po prostu nie jest mi potrzebne. Aczkolwiek no coraz częściej zauważam, że faktycznie by się przydał, mimo że ja nie chcę samochodu, nie będę tego samochodu raczej gdzieś tam piętnował i nim jeździł. Tak czasem gdzieś to prawo jazdy faktycznie by się przydało. Ale gdy zdam faktycznie to prawo jazdy na motocykl, to nie będę kupował litra. A, jaki fajny przejazd przez rzekę. No jest dużo często takich fajnych przejazdów. <laughs> Wy się nie rozjaracie takimi, jak u siebie macie, a u mnie to jest tylko na pęczki. Znaczy ja to też jest taki przejazd i to tak faktycznie przez rzekę. Ale no, <laughs> się chyba z babą na nie patrzyłem, tego biegu, pokazuję coś palcem i tak dalej. <laughs> Ale no, jak będę jechał faktycznie prawko, no to być może wtedy sobie kupię jakąś właśnie 500, 600, albo to będzie GS, albo najchętniej chciałbym CB500. Ktoś się zastanowi, ale dlaczego by CB500? Przecież, no nie wiem, tyle motocykli jest, jakieś SV-ki, jakieś litry, jakieś CBR-ki, 600-ki. To kupuj. No nie, ja chcę CB. Ja chcę CB, mi się podoba ta dwucylindrówka. I gdzie ja mam jechać teraz? Cholera jasna.
No nie wiem, jadę w prawo. To jest na lewo jest Bystrzyca. Nie wiem, którędy mam... Aha, to jest koniec drogi, to po prostu, dobra. Dobrze, że chociaż tutaj taki znak postawili, a wcześniej go nie dali. No to nic, jedziemy na tę Bystrzycę. Wiecie, ciągle się szukam, gdzie jestem, bo nie wiem, co to jest za Bystrzyca, co to za miejscowość. Nie byłem tu nigdy. I jadę sobie, wiecie, na oślep. <laughs> Ale no, jeżeli będę miał faktycznie hajs, będę mieć prawko, będę mieć wszystko, wtedy faktycznie kupię sobie tą 500, może jakąś 400, bo być może to będzie YZ400, tak, chyba tak się to nazywało, albo YZ, albo YX, albo Y coś tam, albo Z coś tam, już nie pamiętam. 400 bądź razie dwucylindrowa, wibrująca, fajna maszyna, stara. Bo mi się bardzo podobają takie stare, klasyczne, kwadratowe jeszcze najlepiej motocykle, albo z okrągłą lampą, właśnie tak jak Jeepik, bo dlatego chciałem zawsze Jeepika, bo mi się podobał pod względem lampy, pod względem budowy. Ten motocykl po prostu, czy w sumie motorower zawsze mi się najbardziej podobał ze wszystkich, no i go mam w końcu, tak? I jak mówię, ja mam dopiero 30 lat. Niektórzy powiedzą, że już, nie? Że kurde, przecież poszło, to już taki stary jesteś, to za chwilę już motocykl nie będzie. No nie, no co, ja motocykl nie będę jeździł. Ja z miłą chęcią mam w planie na motocyklu jeździć jak najdłużej się da. A skoro takie mam plany, to po co ja mam od razu kupować litra i wiedzieć, jak ten litr jeździć i się nim znudzić. O. No bo niełatwo jest, nie, się, może nie trudno jest sobie zrobić to prawko, kupić tego litra. No ale co no, pojeżdżę 3 lata, 4 lata, znudzi mi się ten litr, co kupię następnego litra, a może nie wiem, dwulitrowy motocykl sobie kupię. No nie, no sorry, no trzeba dawkować pomału. No bo się tak zanudził. Poza tym z drugiej strony szczerze, ja się tak bardzo przyzwyczaiłem do tej 125 czy tam sobie 140, że szczerze mi tej mocy wiele nie trzeba. Wiecie, tak tutaj sobie jadę elegancko, patrzcie. Jak sobie fajnie jedzie prosto. Wiecie, sobie siadam, sobie jadę. Nie potrzebuję prędkości, nie potrzebuję speeda, bo to jest Podkarpacie. I dopóki tu będę jeździć, no to co najwyżej, tak jak mówię, 200 lub 300 pojemności, to jest wystarczająco śmiało na te drogi. No dobra, to bym mógł jechać teraz stówą. Ale dobra, wypadnie mi coś. I co? I leżę, i trup. Po co mi to? Ja chcę żyć jeszcze. <laughs> Przynajmniej do 60. Po 60 mogę kipnąć. <laughs> Bo taki to mój plan, dożyć 60, a potem to niech dzieje się wola nieba. Chociaż nie ma nieba, bo jest motor! Motor mym Bogiem! <laughs> W ogóle co sądzicie, aby stworzyć taki pseudo, wiecie, religijny kult motura? Wiecie, znacie niektórzy pewnie film Motor, a jak nie, to sobie obejrzyjcie.
Odpalaj ta swe motory, zakładaj ta ala skóry.
Motor umiera.
Motor nie umiera nigdy, motor jest wieczny. Nie ma Boga, jest motor.
Na
Kiedyś myślałem, żeby zrobić taki, wiecie, pseudo kult motura, taką pseudo religię. Albo może i nie
Rehol stworzył własną religię, kult Motura.
pseudo, o, sarenka sobie przez drogę przebiega, patrzcie się. I mamy w nosie.
<laughs> Ale poszło speedem. <laughs> Będziesz mi tu menda przez drogę przebiegać, ty. I tak mówię, chciałem kiedyś stworzyć taki kult motura. I jak po prostu chodzi w tym o to, że nie wiem, jesteśmy sobie na zlocie, jesteśmy gdzieś, jedzie motocykl i robimy motor!
Nic się nie zmieniło. Motorzyści byli, są i będą.
<laughs> Albo przykładowo modlimy się do świętej świecy zapłonowej.
Wielki moturze, swoją przenajświętszą benzynę zamień w wino, abyś pragnienie nasze ugasić mógł.
U spowiedzi miesiąc temu. Kłamałem, nie słuchałem rodziców, piłem alkohol, miałem nieczyste myśli i nieczyste czyny.
Grzeszyłeś z dziewczyną?
Nie, sam.
<laughs> Kurde, i dobra, gdzie mam teraz jechać? Na prawo Wielopole, na lewo Sędziszów. A to Zagórzyce. Kuźwa, czy ja autentycznie muszę się wrócić aż na Wielopole? No przez Sędziszów to nie, no to tam nie chcę jechać, bo to już jest, wiecie, Ropczyce. Więc jedziemy w prawo, musimy się cofnąć. Życie. <laughs> Tak więc też możecie mi dać znać, co myślicie o takim pseudokulcie motura. <laughs> No coś takiego pseudokultywuję, tak szczerze. <laughs> Ale może by spróbować coś grubszego, jakieś lepki, wiecie, jakieś koszulki, bluzy, kurtałki, takie rzeczy, wiecie. Grupę motor.
Oto święty wizerunek naszego Pana.
Czy coś, nie wiem, jakąś ekipę, coś takiego, no wiecie, o co mi chodzi, no. Domyślacie się na pewno. Dobra, co my tu mamy? W lewo, o, lewo jadę na Janczar. Dobra, wiem gdzie jestem, hurray! Jak widzę Janczar, to wiem gdzie jestem. Kuniki! <laughs> Kuniki wyznacznikiem drogi, gdzie mam jechać. <laughs> To autentycznie, nie? Bo szczerze nie wiem gdzie ja jestem nadal, <laughs> ale jak widzę Janczar w tą stronę, to tutaj jadę, bo wiem gdzie wyjadę. <laughs> Wiecie, że taka radość jest, jak się odnajdzie, wiecie, drogę. No jadę bez mapy, bez niczego. No to się ma na telefonie tam wyznaczoną, miałem w sumie mapkę wyznaczoną, ale tylko kawałek. Ale wyjechałem poza obszar tej mapy i <laughs> znaczy się, zawsze Boszu ze sobą wozi papierową mapę. No nie wiem, nie widać jej tu jest, tu, uwierzcie mi, jest tutaj schowana ta mapa zawsze. Więc w razie czego, ale to jest fajnie, ładnie. Zawsze ta mapa ze mną jest, żeby się w razie czego ostateczności mnie noc złapała, żeby się móc jakoś tam gdzieś odnaleźć, nie? Bo to różnie bywa. No. A dlaczego w ogóle Boszu jeździ po takich wypiździejewach? A bo lubię. Ja lubię, nie lubię zapierdalać po prostej drodze. Może gdybym faktycznie tego litra nieszczęsnego miał, no to może bym coś lubił tam sobie pozapierdalać, ale to jest taka frajda chwilowa. A już jak się gdzieś jedzie w nowe tereny, wiecie, to człowiek lewo, prawo, lewo, prawo, ja nie wiem gdzie się patrzeć, nie? Ja patrzę sobie w lewo, patrzę się w prawo, patrzcie jakie są ładne drogi. Patrzcie, droga, mosteczek, dolina, zajebista piękna dolina. Kuźwa, aż się chcę popatrzeć przez tą chociaż chwilkę na to. No, najbardziej to by się chciało jeszcze zwolnić, tak szczerze, i jechać wolno. Droga, do tego półziutka, elegancka, nic tu nie jedzie, żaden samochód, nic nas nie wyprzedza, nic na nas nie trąbi.
To się nic nie dzieje. Jesteśmy sobie sami sobą na drodze przed siebie. To jest piękne moim zdaniem. To jest piękne w motocyklizmie, no to się w motorzeniu. <laughs> Motor. <clears throat> O, i tu widać koniki też mają. Kurczę, to wszędzie koniki mają. Ja lubię koniki. Koniki są fajne zwierzaki. Koniki to są takie, wiecie, motory, ale bez silnika. <laughs> Jednokonne. <laughs> Jednokonne motory. <laughs> Które też na koło idą, a raczej na kopyta. Także no. Ale widzicie, takie piękne drogi. No ja to lubię, kurde, no ja naprawdę to lubię. Sobie taką drogą jechać, nieznaną. Pod słońce, które sobie blendę zarzucam. <laughs> No pięknie to jest, kurde, no. Coś takiego lubię. Ja nie lubię zapierdalać. Czasem lubię pojechać sobie, wiecie, na izepki, na zakręty, poskładać się tym motorem, lubię sobie na kole pojeździć. Miałem taki okres, gdzie ja dużo się na kole ojeździłem i to jest fajne, też to bardzo lubię. Ale nie ma nic piękniejszego, no patrzcie się tu. Droga do góry, na dół, do góry, na dół, zakręt, kurde, piękne to jest. Po to ja jeżdżę motorem, <laughs> żeby takie rzeczy oglądać. Ja wam współczuję, naprawdę ja wam współczuję większości z was. Bo wy mieszkacie gdzieś tam, wiecie, w centralnej Polsce, gdzieś nad morzem, Mazury powiedzmy to są ładne akurat, ale jeździcie tam, gdzie jest prosto, gdzie jest nudno. I z jednej strony się wam nie dziwię, że w sumie wy nie rozumiecie tego, co ja tutaj czuję. No bo to jest zrozumiałe, bo tego nie macie. Ja to mam. <laughs> I możecie mi pozazdrościć. I możecie przyjechać w Bieszczady. <laughs> Zapraszam bardzo serdecznie. Nawet można zawsze jakąś piątkę zbić. Zresztą jedna osoba się tutaj już deklaruje. <laughs> Ona dobrze wie, o kogo chodzi. <laughs> Panna L nazwiska. Ona ma ochotę przyjechać tutaj do mnie właśnie, stricte do mnie, <laughs> jako mój widz. Ale nie będę nic więcej mówić, bo wiecie, ja też nie chcę, żebyście się wszyscy do mnie zjeżdżali, to nie o to chodzi. <laughs> Wy możecie wpaść w Bieszczady, można się gdzieś, wiecie, zawsze spotkać, spiknąć, lewą zbić. I dobra, ja chyba idę w prawo. Kurde, ale tak mnie kusi tam pojechać. Nic nie jedzie za mną nic. Ja to sobie zjadę. <laughs> Tak dla, wiecie, samego fun faktu. Sobie tutaj zjadę. Może to jest kamyczek, ale patrzcie, tylny hamulec. Delikatnie naciskam, cały czas bez sprzęgła. Motor sobie jedzie sam. Patrzcie, jaka to jest dolina. <laughs> Ale to są tereny, to w ogóle krosika mieć to by było to. Co ja nie popatrzyłem, czy jakiś zakaz wjazdu tu nie ma w ogóle. No ktoś tu mieszka, to chyba można wjechać. I kurczę, to jest sobie asfalt. Wiecie co? Jadę tędy. Miałem sobie tylko przejechać, wiecie, w dół. Ale jest asfalt. A wiecie, co to oznacza?
To oznacza jedno. Tędy gdzieś się da dojechać. <laughs> Więc jedziemy tędy. I to jest właśnie piękne. Róbcie tak. Jedziecie sobie drogą główną, wjeżdżacie boczną i jedźcie nią. Oczywiście, jeżeli się gdzieś nie śpieszycie, tak? Jeżeli macie jakiś cel, no to wiecie, to sobie jedźcie główną, ale no jak się pamiętacie bez celu, wjeżdżajcie wszędzie. Czasem w polną drogę kawałek, czasem wiecie, tu wjechałem w kamienistą drogę, zjechałem na dół, było niebezpiecznie, a wjechałem na asfalt i jadę sobie gdzieś, nie wiem dokąd dojadę. No, daleko mnie nie dojadę, bo jest jakaś krzyżówka. Oczywiście nieoznakowana, więc to są wjazd do Hebzi i do Hebzi, czyli donikąd, ale jedziemy sobie w lewo, bo mniej więcej gdzieś tam się kieruje, jeżeli chodzi o kierunek świata. Jest bardzo prawdopodobne, że po prostu skróciłem sobie teraz drogę. <laughs> Chociaż wjechałem na szerszą, to jest droga jakaś krajowa. W sensie tam międzywojewódzka, czy tam międzymiastowa, nie wiem jak to się te drogi nazywają, szczerze. No, dobra, kończę ten materiał, bo się tak rozgaduję. <laughs> Wiecie, znacie mnie, a to pewnie bateria już padła. <laughs> I pewnie nagadam sam do siebie, <laughs> bo tak może być. Bo to już jest dużo materiałów dzisiaj nagranych, ale pięknie to jest. No ja lubię takie kurde trasy, to jest to, co ja lubię. Wjechać w obcą drogę, nieznaną, przed siebie. Gdzieś sobie jadę, gdzieś dojadę, nie patrzę gdzie, nie patrzę skąd. Jadę, przed siebie jadę, to jest najważniejsze, na pięknych widokach. <laughs> Dobra, i kończę. Na razie, elo, yo, trzymajcie się i do następnych materiałów. Pa! Dobra, a zobaczmy, co się nagrało. No dobra ta bateria jest, jeszcze się nagrywa. Tak to się materiał nagrał. O, i dojechaliśmy do rancho, do tego miejsca, do którego chciałem. No i widzicie, Janczar na lewo, na lewo sobie też pojadę. Gość nawet lewej nie pokaże. Zająty motocyklista. <laughs> Tam jest Pstrągowej. No i wiecie, trafiłem tam, gdzie chciałem. <laughs>